Dawid w psalmie sześćdziesiątym czwartym rozprawia się, czy raczej rozprawia się z myślami na temat wrogów. Na temat wrogów takich podstępnych, ukrytych. I zachęcam do przeczytania, to jest bardzo krótki psalm, jedenaście wersetów. Oczywiście modli się do Boga, żeby go ukrył przed zgrają złych, przed zgiełkiem złoczyńców, którzy naostrzyli język swój jak miecz, jak strzałem wyostrzyli słowa jadowite, aby ugodzić skrycie niewinnego i tak dalej. Także to jest oczywista oczywistość, tego się pewnie spodziewamy, że modli się do Boga o ochronę przed tymi niegodziwcami. Ale zwróćcie uwagę, o co prosi na samym początku. Number one jego listy. Co jest? Ustrzeż życie moje. I tu pewnie myślicie od tych skrytych wrogów. Nie. Ustrzeż życie moje od lęku przed tymi wrogami. Co wrogowie zrobią, czy nie zrobią, tego nie wiemy. Bóg ma nad wszystkim kontrolę, Bóg im skopie tyłki, kiedy przyjdzie trzeba, ale to, co najgorszego mogą ci zrobić wrogowie, to sparaliżować cię strachem. To sprawić, że nie będziesz robił tego, co powinieneś, bo się boisz. Nie tego, co ci zrobią. Boisz się tego, co ty w głowie wymyśliłeś sobie, że mogą ci zrobić, bo lęk, strach ma, jak to się mówi, wielkie oczy. Modlitwa Dawida. Boże, ustrzeż życie moje od lęku przed wrogiem. A potem z wrogami sobie poradzimy. Ważne, byśmy nie dali się im zastraszyć.